Cześć, witajcie. Jesteśmy w Bieszczadach i jedziemy sobie dzisiaj do Balnicy. Trochę drogi w stronę właśnie Balnicy. Pokażemy Wam, jak tutaj jest ładnie. Teraz minęliśmy Kalnicę. Tak jak mówiłam, jedziemy dzisiaj do Balnicy i e, wyruszyliśmy z Wetliny w kierunku Cisnej. Teraz jeszcze jesteśmy w Dołżycy i później skręcamy na Majdan e, i tam w stronę właśnie Komańczy. To już jest właściwie centrum Cisnej. I teraz na tym rondzie tutaj właśnie w lewo na Komańczę. Tutaj jest Majdan. O, tutaj jest właśnie skręt na Roztoki Górne, tam na granicy i tam właśnie co byliśmy ostatnio na Okrągliku. A tutaj zaraz jest stacja Bieszczadzkiej Kolejki. Tutaj między drzewami widać właśnie stację Bieszczadzkiej Kolejki. A my jedziemy dalej. Jesteśmy już na przystanku, znaczy na parkingu, właśnie w kierunku wioski Balnica. I tutaj znajduje się pomnik kurierom, przewodnikom. I my będziemy zmierzać w tym kierunku. I zaczynamy. Idziemy do Balnicy. Tu taka tablica informacyjna śladami Wielkiej Wojny. Idziemy taką leśną drogą. Na początku przy parkingu nie ma tablicy z informacją, ile to jest czasu drogi. Nie pamiętam dokładnie, ale właściwie idziemy do No to tej już nieistniejącej wioski Balnica i tam jest właśnie, do tego miejsca dojeżdża kolejka e, bieszczadzka. I jak nam się uda, to może też trafimy, jak jakaś tura przyjedzie. Na tej ścieżce jest tutaj informacja, że jest tutaj zejście do kapliczki. I zejdziemy sobie tutaj tą dróżką do tej kaplicy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Balnicy było siedemdziesiąt pięć domów i czterystu siedemdziesięciu mieszkańców. I właśnie w połowie tej trasy, jak tam będziemy później szli, znajduje się ślady drewniano-murowanej cerkwi. I na końcu właśnie tej trasy będzie stacja Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej, do której dojdziemy. I tam też jest już e, szlak żółty i informacja o granicy z Słowacją. I można jeszcze sobie przejść dalej na Słowację do wsi Osadne. I tutaj jest taki nowy mostek zrobiony i tam już widać tutaj kapliczkę, przystanek numer osiem, Kowalowa kapliczka z cudownym źródłem. Tutaj, tutaj jest to źródełko, które właśnie wypływa spod tej kapliczki. Tutaj taka ciekawostka, że już po wysiedleniach, które miały miejsce w czterdziestym piątym roku w tej wsi, e, tutaj nikt nie zaglądał aż do pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy wówczas ksiądz jeszcze Karol Wojtyła z grupą turystów dotarł tutaj podczas swojej trzeciej wędrówki po Bieszczadach. Tutaj właśnie kapliczki, ale ona wtedy tak nie wyglądała. Chociaż jeszcze oceniany stan był jej jako dobry. Doszliśmy do tabliczki, która wskazuje na cerkwisko i wejdziemy sobie właśnie tam. Czyli jesteśmy w połowie tej wioski. Nie wiem, czy to słychać, ale właśnie przejeżdża kolejka. I wchodzimy.
No tędy albo, albo tędy.
Na cerkwisko, czyli miejsce po dawnej cerkwi i cmentarz w Balnicy. Tu była cerkiew świętego Michała Archanioła wsi Balnica z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego, zrujnowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. A tutaj cmentarz, a tutaj prawdopodobnie cerkiew. I dalej idziemy taką ścieżką cały czas. Póki co jedynymi turystami na tej ścieżce jesteśmy my sami, ale jest ona oznaczona. Co jakiś czas tutaj widać takie
Symbole.
symbole, no, które właśnie pokazują, no to jest, jesteśmy na dobrej drodze. Przystanek szósty. Powojenne zalesienia gruntów wsi Balnica. Kolejna informacja, kolejny przystanek o dokarmianiu zimowym zwierzyny. A tutaj widać drzewa owocowe. Idziemy dalej tam. I właśnie na ścieżce są takie oznaczenia szlaku. Już powinno być niedaleko do tej stacji. Tutaj już widać, jak biegną tory kolejki, a tutaj mamy tropy. I idziemy tam chyba.
O.
W drodze na stację, tutaj na, do tej kolejki, jest jeszcze skręt na Bobrowisko. Jak tu już jesteśmy, to wam pokażemy. A tutaj widać, że biegnie kolejka. Tory.
I teraz droga wiedzie przez las. Jest tu dość przyjemnie, bo jest tu taki chłodek. Jest tutaj mokro, ale wczoraj też mocno padało. I to właściwie jest ścieżka, która przebiega tutaj, są tory. Więc gdyby jechała kolejka, to byśmy ją tutaj widzieli. O, już słychać ludzi, także już prawie jesteśmy na miejscu. Może jeszcze ta kolejka stoi, bo jak kolejka przyjedzie na stację, czyli do Balnicy, to potem ma, nie wiem, czy pół godziny, czy czterdzieści pięć minut jest postoju. I tam wtedy można sobie coś zjeść. To osoby, które jadą w tej kolejce, a potem powrót. Zobaczymy, czy uda nam się spotkać. Jest tam też jeden sklep i informacja o przejściu do, na Słowację. I jesteśmy. Tutaj jest informacja o szlaku frontu wschodniego pierwszej wojny światowej i informacja o międzynarodowej leśnej ścieżce. Kolejka. Szliśmy tą ścieżką zupełnie sami, a tutaj mnóstwo kolejek i mnóstwo osób. Idziemy do sklepu. No i tutaj jest ta stacja, a tutaj jest jeden domek i jest tutaj sklep. I tutaj jest ten sklep, tutaj jest ta kolejka właśnie i czy zobaczymy, co jest w tych budkach do kupienia. Swojska pajda, lemoniada, gorąca czekolada, kawa, niespodzianki, mrożona kawa. Tutaj można sobie zjeść serka z żurawinką, a tutaj zaraz kolejka będzie odjeżdżała. Mamy jeszcze kawusie. I kolejka ruszyła z Balnicy do Majdanu. Pociągi przejechały i nastała cisza.
Podejdziemy sobie tam do znaku, do granicy, zobaczymy, jak wygląda ta ścieżka. Kiedyś się tam przejdziemy do wsi Osadne na Słowacji. I mamy tutaj kierunek na Osadne. Tu już jest granica państw. Już jesteśmy na Słowacji właściwie. Tutaj mamy Balnicę. Tutaj mamy pokazane. Godzina trzydzieści pięć stąd jest na Osadne. Do busa. I będziemy wracać. O. Wracamy ze Słowacji do Polski. I wracamy sobie tą samą trasą, ale chcielibyśmy kiedyś do tej wioski dotrzeć, bo to jest dosyć duża wioska z tego, co słyszeliśmy. Wracamy. Droga powrotna. Spójrzcie, jak tam ładnie. Tam słoneczko oświetla te szczyty.
Cześć! I na koniec naszej wędrówki do nieistniejącej wsi Balnica dodaję dosłownie kilka zdjęć, tablicę z informacjami znajdującymi się na ścieżce, kapliczka w Balnicy, cerkwisko, no i już nasz punkt docelowy, czyli właśnie miejsce, w którym, do którego przyjeżdża Bieszczadzka Kolejka Leśna. Tuż obok znajduje się granica polsko-słowacka. I to już koniec naszej wędrówki. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jeśli Ci się podobało, no to zachęcam do obejrzenia innych i trzymaj się. Do zobaczenia na szlaku. Pa!